Cześć, tu Marek, TheSorWBiegu kropka p l. Dzisiaj pokażę Wam test Tempe, czyli czujnik temperatury od Garmina. Zastanawiacie się, po co to? Już tłumaczę. Często, gdy wychodzę w góry, zastanawiam się, jaka jest tak naprawdę temperatura, jak bardzo jest zimno. Tak samo, gdy morsuję, interesuje mnie to, czy woda ma dziesięć, pięć czy może pół stopnia Celsjusza. Ja korzystam z Fenixa sześć. Ma on również wbudowany czujnik temperatury w środku. Jednakże jest on obarczony pewną wadą. Za każdym razem, gdy mam zegarek na ręku, pobiera on również ciepło właśnie z mojej dłoni. Jeżeli mam na to nałożoną kurtkę, już w ogóle się robi ciepło. Gdy wychodzę w góry, a na dworze jest minus piętnaście, on mi pokazuje na przykład dwadzieścia pięć stopni. To mi trochę przeszkadzało, dlatego zdecydowałem się właśnie zakupić ten oto czujnik. No i sprawdzimy, jak on działa. Czujnik ten działa z wieloma urządzeniami Garmina. Można go przyczepić do plecaka, do butów, czy po prostu wrzucić do wody. Podają nam wtedy temperaturę, jaka jest tego otoczenia, a wszystkie dane pokazują nam się na zegarku bądź innym zgodnym urządzeniu. Sprawdźmy, co jest w pudełku i jak się go paruje. W pudełku mamy zarówno nasz czujnik temperatury, jak i zgodną baterię. Baterię montuje się dość prosto. Już jest gotowa. Znalazł Tempe i łączymy. Udało się. Teraz możemy sprawdzić, czy pokazuje już temperaturę. Tempe pokazuje dwadzieścia trzy i pół stopnia. Jak było widać na filmiku, sparowanie go z zegarkiem nie jest trudne. Może zobaczmy, jak go doczepić do plecaka. Możemy skorzystać z dołączonego klipsa. Zahaczamy o sznurek w pasku. Mogą to być sznurówki z buta, no albo jeszcze jakiś inny element garderoby. Proszę. Trzyma się dość dobrze. Pora na testy w lepszych warunkach. Na samym wstępie już mamy lekką rozbieżność zero przecinek siedem stopnia. Zobaczymy, jak to będzie po wsadzeniu do zamrażarki. Na kilka minut. Zobaczymy, co pokaże.
dwadzieścia trzy przecinek sześć stopnia. Tempe zanurzone do wody. Mierzy temperaturę. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Temperatura wody jeden stopień. Po pięćdziesięciu dwóch minutach biegu pokazuje dwa przecinek trzy stopnia. To jest dobra wiadomość, bo to znaczy, że dalej trzyma się buta. A obok znajdziecie informację o tym, jak kształtowała się temperatura w trakcie biegu.
Podsumowując, to małe urządzenie sprawdza się dość dobrze. Pokazuje temperaturę zgodną z otoczeniem, ale przede wszystkim nie ma tego błędu, którym obarczona jest temperatura z, bezpośrednio z zegarka, ze względu na to, że jeżeli damy go gdzieś z daleka od źródła naszego własnego ciepła, to wtedy pokazuje rzeczywistą temperaturę, a nie połączenie rzeczywistej temperatury z temperaturą naszej ręki czy wnętrza naszej kurtki. Jeżeli podobała Ci się ta recenzja i podoba Ci się mój kanał, bardzo Cię proszę, zasubskrybuj, polub to albo udostępnij. Dziękuję, pozdrawiam, do zobaczenia w następnym teście.